Możecie już spadać. Spadajcie, spadajcie. Przyjdziecie mi tu psychiatrę, chyba mam problem.
Mamy tu do czynienia z pewnego rodzaju katatonią, która objawia się zerwaniem kontaktu ze światem zewnętrznym.
Czy w jakikolwiek sposób da się ją wyrwać z tego stanu?
Można ją zahipnotyzować, ale metoda ta ze względu na swoją niekonwencjonalność jest niezbyt popularna i nie każdy jest podatny na hipnozę.
Mógłby pan to jednak zrobić?
Już kiedyś to robiłem i o mało na trwałe nie straciłem swoich uprawnień lekarskich. Pacjent doznał traumatycznych przeżyć i zmarł.
Mimo wszystko chciałbym, żeby pan to zrobił, bo to, co od niej wyciągniemy, będzie bardzo ważne dla mojego śledztwa.
Badania psychologiczne pozostałych wypadły pomyślnie, jak sądzę, nie mają nic złego na sumieniu.
Potrzebna mi będzie pielęgniarka. W przypadku zapaści będę potrzebował pierwszą pomoc.
Czy jest tutaj telefon?
Nie.
Zaraz zadzwonię po naszą internistkę.
Ciekawość mnie rozpiera, co wy tu kombinujecie?
Ta biedna dziewczyna lekko sfiksowała i teraz staramy się ją wyciągnąć za pomocą hipnozy.
Hipnozy? A, to interesujące.
Inspektor Sanek.
Proszę robić tak.
Nie.
Ty naprawdę sądzisz, że to zadziała?
Trzeba się chwytać każdej metody, nawet najdziwniejszej, żeby rozwiązać zagadki kryminalne.